Ale jakim to trzeba być debilem, żeby nie zrobić poprzedniej fabuły i teraz, żeby do aktualizacji dojść, to musimy zrobić zadanka tamte. Jak tutaj w ogóle wejść?
Ej, no jak się nazywa ta reputacja?
<laughs> Reputacja! Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Lisica. Witam was w odcinku z gry StarStable, w którym to będziemy robili dzisiejszą aktualizację. A mianowicie w dzisiejszej aktualizacji mamy Pora na chaos, dołącz do Alex w miasteczku Valedale, a w międzyczasie druidzi spróbują odzyskać tajemniczą księgę ceremonii światła. Pomóż Mai znaleźć zaginione dziecko, ale uważaj, to nie będzie zwyczajna akcja ratunkowa. Zobacz szokujące przemiany, porywające pościgi w przesmyku diabła i pełną napięcia konfrontację z panem Sansem. Odważysz się stanąć naprzeciw ciemności? I mamy jeszcze tutaj mm, rozdawanie Star Coins. Zmieniamy czas tygodniowego rozdawania Star Coins. Od dwudziestego ósmego czerwca będzie je otrzymywać, będziesz je otrzymywać w każdy piątek. Choć proces zacznie się o, y, się o ósmej, może minąć trochę czasu, zanim wszyscy dostaną swoje Star Coinsy, ale spokojna głowa dotrą i do ciebie. Wiemy, że poprzedni harmonogram był lekko skomplikowany, więc mamy nadzieję, że to pomoże. I jeszcze w następnym odcinku czas na ranking czempiona udanego tygodnia. Całusy od zespołu StarStable. Dobrze, <clears throat> także my sobie tutaj patrzymy. Zadanka mamy dostępne po kłosie, to jest to nowe zadanko, czyli musimy jechać do Alex, do Valedale. Jeszcze w ogóle, dobra, zanim tak będziemy teraz tu jechać, yy, ja ten, tą aktualizację miałam w ogóle nagrać z borówką. Ale miałyśmy takie problemy, jak żeście w ogóle widzieli teraz yy, jeszcze przed yy, rozpoczęciem nagrywania, jakie były problemy, <laughs> że żeśmy weszły, już chciałyśmy nagrywać, patrzymy, a my nie mamy oczywiście zrobionych zadanek yy, tych poprzednich z tego, yy, z, z fabuły. Także no, mi się udało, Borówka jakąś tam reputację musi zrobić jeszcze, a dzisiaj raczej już się to nie uda jej zrobić, bo zrobiła, no niby tam do reputacji zadanka zrobiła, ale yy, ta reputacja jej się nie wbiła i prawdopodobnie będzie musiała zrobić yy, ponownie ją jutro. Także tak. W ogóle jedziemy, gdzie to się tutaj jedzie? Yy, tutaj. W ogóle jak, jak to się dziwnie nazywa? O Jezu, nie to. Pokłosie, miejsce stara starą... Stromizna Falsidel. <laughs> Masakra. Dobra, Alex. Proszę, proszę, coś tam. Ktoś, kto otwiera magnetyzujące pustki i niszczy platformy wiertnicze. Osoba opanowana, odważna, zdecydowana. Udaj się do domu Avalona i porozmawiaj ze strażnikami Aiden.
Linda jest czymś zajęta, więc uznałam, że warto powiedzieć druidom o niedawnych e, wydarzeniach. Co mam powiedzieć? Racja w drogę albo zaczekaj, potrzebuję przypomnienia. Nie no, jedziemy w drogę. Szkoda, że reszta nie zobaczy reakcji Avalona. Wszyscy musieli się zająć jakimiś sprawami w prawdziwym życiu. Ruszajmy. Dobra. No to my sobie jedziemy tutaj tego do tego Avalona. Yy, to się jedzie tutaj? Czekajcie. Trzeba... O nie, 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 czekaj. Pojedę sobie chwilę za Alex, bo <laughs> ja tutaj nie ogarniam w ogóle tej miejscówek. W sensie ja widzę, że tutaj w ogóle się w Valedale chyba też zmieniło, nie? Ta miejscówka. Na pewno nie było tych liści. Krowy były. No i to wszystko. No i te świetliki. Ja tego nie robię z tymi świetlikami, bo ja tego... Nie mam czasu zresztą na te świetliki, żeby je zbierać, żeby jakieś tam, nie wiem, tam się jakieś nagrody chyba odbiera, czy cholera wie co. Nieważne, jedziemy sobie. W ogóle z Borówką mamy w planach nagrać realistyczne S S O. Zobaczymy, jak to w ogóle wyjdzie, bo mamy taką jedną fajną miejscówkę już wybraną, gdzie to by mogło być nagrane. Ale jak to wy... wy... No nie wiesz, że ja w taki wielki ten przy... przywaliłam. Ale jak to wyjdzie, to się okaże. Mamy tutaj Avalona. Jezus Maria, nie umiem skakać w ogóle, weźcie. No, Alex mnie nawet wyprzedziła i byłam przed, przed nią, a i tak mnie wyprzedziła. Jestem... Aha. O, idzie. Jezus, jak on idzie. <laughs> Jak on się porusza w ogóle. Niebiański kompas jest. Odkurzacz poszukiwaczy cienia jest. Krem S P V pięćdziesiąt dla roślin oraz ludzi. Jest, jest, jest. Co to za pakowanie? Wyjeżdżacie na wakacje? Jeźdźcy duszy. Zastanawialiśmy się, kiedy nas odwiedzicie. Mamy nowe wieści. Najpierw my. Platforma wiertnicza, tak jakby została zniszczona? Wiemy. Hmm. Nic nowego. To było coś, można powiedzieć, że widok był bombowy. Dzięki waszej odwadze zdobyliśmy przewagę. Właśnie dlatego pora, żebyśmy odeszli. Zostawiacie nas? Nie na zawsze. Wzywają nas odległe zakątki Jorviku. Musimy dokończyć księgę ceremonii światła. Dawno temu najbardziej zaufani strażnicy otrzymali kopię rozdziałów. Najwyższa pora je zebrać. Czyli zdobywamy księgę, a potem odprawiamy ceremonię światła, żeby pokonać Garnoka. Zgadza się? Prawie, Alex. Ceremonia powstrzyma Garnoka i mrocznych jeźdźców oraz przywróci Jorvikowi bezpieczeństwo. A rozdział zostanie zamknięty bitwą z siłami mroku przynajmniej do kolejnej ery jeźdźców duszy. Kaszle. <laughs> Macie jakieś pytania, z-, zanim wyruszymy? Yy, gdzie jest Fripp? Co wiemy o Garnoku? Mamy jakieś wieści o czwartym mrocznym miejscu? A gdzie jest Fripp? Zauważyliśmy, że Fripp zniknął, ale to nic dziwnego. Ta mądra kosmiczna wiewióra widzi więcej niż my. Pewnie przywraca porządek czasu i podróżuje po bezkresnej pustce, żeby odnaleźć odpowiedzi na pytania, których nie potrafimy sobie wyobrazić. E, dobra, co wiemy o Garnoku? Nie doszedł na Jorvik jeszcze, ale wystarczy, że mroczni jeźdźcy zdobędą przewagę i go uwolnią. Nawet częściowo, a przejmie wyspę.
E, mamy jakieś wieści o czwartym mrocznym miejscu? Nie mamy pewności. Wiewiórki mistrza szpiegowania nie doniosły nam o żadnych mrocznych anomaliach. Co więcej, kamienie runiczne wskazują pozytywny przepływ energii, a i ten całkiem jakby toksyczne brzemię zostało zrzucone z barków natury Jorviku. Dobra, no to już wszystko wiemy. Dobrze, pora ruszać. Nie traćcie czujności, szkólcie się. Śpijcie pod namiotami, jedzcie pianki. Ale najważniejsze, nie rozdzielajcie się. Zależy od was los całego świata. Do zobaczenia, jeźdźcy duszy. O, uciekli. Pokłosie w ogóle, jakie to zadanko się nazywa, pokłosie. No dobra. Mam nadzieję, że to nie jest koniec zadania. Druidów i Flipa nie ma w Valedale? Dziwne. Dobra. Posłuchajmy ich rad. Dołączmy do reszty i zacznijmy ćwiczyć. A potem rozpalmy wielkie ognisko i upieczmy trochę pianek. Pojedź do Zielonej Doliny i pomóż Mai. Zaczekaj, dostałam wiadomość od Mai. Potrzebuję pomocy. Napisała coś o zagubionym dziecku w okolicy Zielonej Doliny. Mówi, że dziewczynka nas zna. Nie chodzi o Mad Madison z południowego kopyta, prawda? Oby nie. Jak myślisz, Zita, skoro jeszcze nie uratujemy świata przed Garnokiem, to również równie dobrze możemy pomóc dziecku. O Jezu, na <laughs> serio? Mam pomagać dzieciakowi? Na tym polega rola jeźdźca duszy. Szkoda, że to nic bardziej <laughs> ekscytującego. O Jezu, wybiorę to. <laughs> Przepraszam, ale ja jednak jestem złą osobą. Gdzie mam? O matko bosko, gdzie ja tu mam? Zajazd pod wilkiem. Dobra, to widzimy się pod zajazdem pod wilkiem. Dobra, jesteśmy. O, co to jest? <laughs> Co to, co, co, co to jest? To jest ta dziewczynka? Spokojnie, Zita, widzisz to? Nie. <laughs> Nie no, widzę. I co, gdzie? Notice. Aha, bo ona za mną biegnie, dobra. Czyli biegniemy... Chyba dobrze biegnę. Tak. To, to jest, to jest ta dziewczynka? Czy, czy co to jest? To, to jakaś, to jest, nie wiem, lalka taka jakby. Ale dobra, no zobaczymy. Tu pewnie będą ślady. A nie, to ona. Co to jest? <laughs> Ja pierdzielę. Jest ich więcej, ale to nie jest najdziwniejsza rzecz, którą tu widziałam. Ja pierdykam, co tu się dzieje? Dobra, biegniemy sobie dalej. A to jest jakaś lalka, to nie jest dziecko. Chyba że to jest dziecko, a ja nie wiem. Dobra, zobaczymy, zobaczymy. Ty, jakie ona ma oczy! A jakie ma te? Kokardki. Idą za nami? Czy możemy my za nimi? Czy możemy? Czy możemy za nimi? Jezus Maria, jej czytanie. Dobra, to biegniemy. Dobrze biegnę? Chyba biegnę dobrze. W ogóle tutaj w tej dolinie też się dużo zmieniło. Na pewno tak bardzo, bardzo upięknili to, tą dolinę. No ale co kto woli. No patrz, no daleko jeszcze. <laughs> No to daleko czy nie?
Ostatnio żeśmy w ogóle z Borówką rozmawiały na temat starego S S O. I to, jak to się teraz tu zmieniło wszystko. I jak bardzo za tym S S O tęsknimy, starym. Ło matko, ile ich tu jest! Ej, te lalki to nie wyglądają tak jakby za dobrze. Aha, i zniknęły, no super. Oficjalnie się boję, <laughs> ja też, szczerze, ja też. W tej grze to ja się naprawdę boję czegoś takiego, jak widzę takie laleczki. Nie trać czujności, ok, ok. Dostałam kolejną wiadomość od Mai. O proszę. A w ogóle to ja się muszę pochwalić, bo dzisiaj, dokładnie dzisiaj, jak robiłam poprzednią, e, jakby poprzednie zadanko główne, żeby dojść do tego właśnie dzisiejszego, to zdobyłam level dwudziesty trzeci i jestem dumna, bo po tylu latach w końcu mi się udało coś tutaj osiągnąć. Spotkaj się z nowym dzieckiem sąsiedztwa. Niedaleko jest pole słoneczników. Wiem, o które chodzi. Szybko. To szybko, biegniemy. A ja już wiem też, o które chodzi. Dawno mnie tu nie było, ale wiem. Co to jest za burza? Czy to jest tornado? Torna? Aha. Jesteście, no siema. Ej, ja ją widziałam w poprzednim tym zadanku yy, głównym. Jezu, jak ona się śmieje. Widzisz, mała? Mówiłam, że zaraz tu będą. A, musisz mi pomóc. Jestem małą, zagubioną dziewczynką. Pociąga nosem w wielkim, strasznym świecie. Znamy się? <laughs> Pomóżcie mi, jeźdźcy duszy. Użyjcie swoich piorunujących mocy. Kim, nie czym jesteś? Poznałem ją w innej postaci. Miałam wiele imion i postaci, zanim zostałam porzucona w cierniach. Tak długa samotność była niezwykle przykra. Ale miałam czas, żeby pomyśleć, kim tak naprawdę jestem. Chaosem, konfliktem, niezgodą. Nie, ty... Wiem, co chcesz powiedzieć. Jesteś tylko małym dzieckiem. Tak samo pomylili się ci, którzy wycięli mnie z drzewa. <laughs> What the fuck? Nie możesz być... Ona jest straszna. Naprawdę jest straszna. Jak wam się podoba Erissa? Zbyt uroczo? Odpowiedzcie mi, jeźdźcy duszy. Odpowiedzcie swojej Nemezis. Maja, uciekaj? Co jest? Co, co, kim ona jest? Aha. Ej, no nie gadajcie, że ona... Znam sztuczki, które są starsze niż ta wyspa. Chyba się nie boicie, prawda? Ej, wy mi nie mówcie, że... Że ona umrze. Czy ktoś mi wytłumaczy, kim ona jest?
Jeśli mroczni jeźdźcy są zjedno... Jeśli mroczni jeźdźcy się zjednoczą, uwolnią Garnoka. Stoimy na krawędzi katastrofy. Pędzita i nie zgub Erisy. No jeszcze mam za nią biec? <laughs> Was chyba pogrzało teraz. Ja pierdykam. Ej, ale kim ona jest? Ja jej nie znam. Ja ją widziałam tylko może raz. A może już wcześniej ją widziałam, ale nie pamiętam, ale raz... Ja mam tego unikać, tak? Raz ją widziałam właśnie dzisiaj, jak robiłam zadanko poprzednie główne, żeby dojść do tego, bo... O, jest tu. Co za pinda. Oj, ale ja tego nie przeskoczę. No właśnie. Właśnie dlatego. Dobra, biegniemy, biegniemy. Gdzie biec? Gdzie biec? Tu trzeba biec. Jezus Maria. No, na pewno. Biegnij, biegnij, Boże święty. No, szaleli z tymi teraz zadankami, ej. Jest wszystko faj- fajnie, pięknie, ale ja nienawidzę po prostu w tej grze slalomu. Nienawidzę. A ktoś w ogóle jeszcze z was pamięta slalom w Moorland? Piszcie w komentarzu. Jestem ciekawa. Gdzie? Gdzie? Kurde, nie tu! Boże, ona też się pomyliła. O Boże. Dobra, biegnij. Mamy dużo czasu, na szczęście. Ja pierdzielę, co to ma być? O jest, patrzcie, patrzcie, ją biegnie. I ona znika w ogóle. Jezu, jak ona się śmieje. Ona jest straszna. Widzę, że ta Maja tutaj <laughs> robi to samo. Także ja trochę za nią pobiegnę, żeby tak mniej więcej ogarnąć. No pogrzało was, że takie coś tu jeszcze lata. Wow. Nad głową mi to przeleciało. Jakieś kuźwa piłeczki, nie piłeczki, no co wy jeszcze tu wymyślicie? No, latające skały, najlepiej. No i nawet, nawet latające kłody, ej. O i piłki, nie wiem, w ogóle z, z dupy za przeproszeniem <laughs> wzięte. Dobra. Ej, ale długi jest ten wyścig, już mi się nie podoba. Ja, oj. Nie wyrobiła i przywaliła w ten, w murek. Ała! Ej, jest portal, portal! Biegnij! Nie! Nie, stój, stój! <laughs> O Boże, nie wierzę, jaka lama. Jak ja mam tam wejść teraz? <laughs> Ja pierdzielę. Dobra, ten portal zaprowadzi mnie do Erisy. Dobiegniemy. No dobra, dawaj, trzeba iść. Matko bosko, co to jest? Ona jest naprawdę straszna. <laughs> Ale dobra. No, a ten to kto? Zastanawiałem się, kiedy się tu pojawisz. Co mam powiedzieć? Co ty tu robisz? Gdzie ona się podziała? To nie twoja sprawa. Kiedy pomogłem ci uwolnić swojego wnuka, zrobiłem to dla siebie. Może myślisz, że zniszczenie naszej bazy zapewniło wam przewagę? Ha, tak bardzo się mylisz. Upewnię się, że Garnok zatriumfuje za wszelką cenę.
A, jak on idzie. Taki dumny. Jeszcze się policzymy. Jak cię znajdę kiedyś. Mam tam iść za nim? No to idę. Zobaczymy, co tu mamy dalej. O! Kroki słyszę. Gdzie ona jest? Gonimy za tą szczeniarą już <laughs> przez pół przeklętej wyspy. Mam jej dość. Jej lalek też. I nie podoba mi się, kiedy ktoś mnie atakuje. O, patrzcie, jest. Jest, przyszła. Ona naprawdę jest straszna. Ale one tylko chciały coś, nie wiem co. Elisa, nie działaj pochopnie. Musimy się przygotować, zanim wprowadzimy plan w życie. Nie, dość już się naczekałam. Kiedy byłam wieczność w korzeniach drzewa, nic tylko czekałam. Uwolniliśmy tę dziewuchę pięć minut temu, a już mam ochotę ją znowu <laughs> uwięzić. <laughs> Brawo, Pocahontas. Dobrze, dobrze powiedziała. Dobra, lecim, lecim, aż lecim. Yy, a w ogóle to miałam kogoś pozdrowić, nie pamiętam kogo. A, miałam pozdrowić Kit. Yy, chyba na linii. I kogoś jeszcze, ale nie pamiętam <laughs> kogo. Ale pozdrawiam wszystkich. Udało ci się nas zaskoczyć prawie. A Cerbus powiadomił mnie o twojej obecności. Czy przyjście tutaj na pewno było mądre? Nie. Nie, to nie było, nie było mądre. Skonfrontuj się z mrocznymi jeźdźcami. Ja pierdykam. Zostań, jeśli chcesz, na własne ryzyko. Co mam powiedzieć? Jestem tu, żeby was powstrzymać. Co wy tu robicie? Wiecie, że jest niebezpieczna, prawda? To pierwsze. Żałosne. Zita i Sztorm zasługują na koniec, nieprawda? Nie, ten jeździec dłuższy może nam się jeszcze przydać. Przybycie tutaj było bardzo odważne, ale bardzo głupie. Wkrótce się dowiesz. Koniec zabawy, szczeniaro. Okropni z was przyjaciele. Sprowadzę tu sobie kogoś nowego. O czym ona mówi? Mocni jeźdźcy, trzymajcie szyk. Garnok to przepowiedział. Oho. Patrz, jak wszystko zmienia się w pył. Słońce ery Aiden zachodzi, nie wzejdzie już nigdy. Wróg z przeszłości powraca. Kurde, ale długie jest zadanko, no. Ciekawe, ja już w ogóle minut nagrywam. Ło! Jak macha różdżką. Ale masz włosy, jakby cię piorun szczelił. Ale ja... Co, gdzie ja jestem? Nie pytaj. Darko, witaj z powrotem w tej krainie. Tępiłem tego dzieciaka Cloud... Cloud Milów? Gdzie ona jest? Żądam, żeby ktoś mi wyjaśnił, co się dzieje. Minęło trochę czasu, odkąd druidka Elizabeth cię wygnała. O wszystkim ci opowiemy. Jezu, tęsknię za Elizabeth. Eee, ona sprowadziła cię z krainy z chaosu. Masz mi coś do powiedzenia? Dziecko? Taką postać wybrałaś?
Uratowałam cię, a ty reagujesz w ten sposób? Od niepamiętnych czasów byłam uwięziona w cierniach, sama zmarznięta, cierpiąca. Zamiast mnie uratować, marnowałeś czas, bawiąc się z jeźdźcami duszy. To ty spowodowałeś mój ból. Widziałam to, widziałam wszystko dzięki pomocy drzew. To, co zrobiłeś, żebym się nie uwolniła. Uhuhu. Oho. Oho. Aha. A i żyje. Pff. Mm, zdziczała, to idealne antidotum na chorobę, jaką są jeźdźcy duszy. Trudno będzie z nią pracować, ale nic nas nie powstrzymuje przed przejściem do ostatniego etapu planu. Nareszcie Garnok zostanie uwolniony. Będzie mógł zalać świat mrokiem. Zniszczy jeźdźców duszy raz na zawsze. Nie myśl, że zapomniałem o tobie, Zita. No nie, daj mi spokój. O, wczytywanie mam. Wywaliło mnie! A nie. I co? Gdzie ja w ogóle jestem? Co to za miejsce? A tam co tam się świeci? Ej, nie mogę nacisnąć! Darko wrócił. Wow, co ty nie powiesz? Nadciągam mro- nadciągają mroczne czasy. Zobacz, co los dla ciebie przygotował. O! Oho! Czyli to, co będzie chyba kiedyś, tak? O, biegnie ta pinda jedna. <laughs> Ale ładnego ma konia, podoba mi się. No i co? Naprawdę jesteś jeźdźcem duszy? Nikogo przy tobie nie ma. Jest ze mną mój sztorm, mój koń. Moja wizja staje się rzeczywistością. Okej. I to wszystko? No dobra, ale to było fajne! Podobało mi się! W ogóle ta woda to tak z daleka wygląda, jakby się, nie wiem, niebo świeciło albo coś. No dobra, czyli to koniec w sumie tej aktualizacji tych zadanek. No spoko. No dobra, fajnie było. Nawet się trochę przestraszyłam, jak zobaczyłam tą dziewczynkę. Z tymi lalkami szczególnie i ten śmiech to była <laughs> masakra. No ale dobra, w sumie jak już to jest koniec odcinka, nawet się już nam ładnie pogoda zmieniła. Także ja bardzo dziękuję za oglądanie tego odcineczka. Widzimy się w kolejnych. Trzymajcie się i cześć!